Pan radny Krzysztof Wasiński.
Ja dziękuję, już wyjaśniłem.
Padła propozycja odmienna stawek i tutaj pan mecenas podpowiedział, że głosujemy nad propozycją pierwszą. Jeżeli ona nie przejdzie, głosujemy nad następnymi. Kto jest za przyjęciem propozycji, tak jak przedstawiła Komisja Budżetowa, to jest wynagrodzenie zasadnicze 5000, dodatek funkcyjny 1550, dodatek specjalny 30%. Kto jest za tą propozycją? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kto jest przeciw? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kto się wstrzymał? Jeden się wstrzymał. W związku z tym propozycja odczytana w projekcie, co przeczytałem, 5000, 1500 nie przeszła. Przechodzimy do propozycji złożonej przez radnego Czupryniaka. To jest tak, 4600 wynagrodzenie zasadnicze, dodatek funkcyjny 1000 zł i dodatek specjalny 30%. To jest za
Ile? Jeszcze raz pan powtórzy te, ile było?
4650,
50, przepraszam.
1000 zł dodatku funkcyjnego.
1000 zł?
Ile 1000? A funkcyjnego?
1000 zł, dodatek funkcyjny 1000 zł.
I 30%.
Jeszcze raz przeczytam. To jest wynagrodzenie zasadnicze 4650, dodatek funkcyjny 1000 zł, dodatek specjalny 30%. Kto jest za przyjęciem propozycji pana radnego Czupryniaka? 8. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? 5. Propozycja złożona przez pana Czupryniaka w kwocie 4650, 1000 zł dodatek funkcyjny została przegłosowana głosami 8 za. Także panie wójcie, będzie jeszcze możliwość podniesienia tego. Jakby była maksymalna, to by nie można było. Przechodzimy do punktu. Aha, proszę panie odczytać projekt uchwały, panie przewodniczący.
Uchwała Rady Gminy Choczewo z dnia 22 grudnia 2014 roku w sprawie ustalenia wynagrodzenia wójta gminy Choczewo. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 2 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, artykułu 8 ust. 2 i artykułu 36 ust. 3 ustawy z dnia 21 listopada 2008 roku o pracownikach samorządowych oraz rozporządzenia Rady Ministrów z dnia 18 marca 2009 roku w sprawie wynagradzania pracowników samorządowych Rada Gminy Choczewo uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się wójtowi gminy Choczewo Wiesławowi Gębce wynagrodzenie miesięczne w następującej wysokości. Punkt pierwszy. Wynagrodzenie zasadnicze 4650 zł. Dodatek funkcyjny 1000 zł. Dodatek specjalny w wysokości 30% łącznie wynagrodzenia zasadniczego i dodatku funkcyjnego. Ponadto wójtowi przysługuje dodatek za wieloletnią pracę, nagrody jubileuszowe i dodatkowe wynagrodzenie roczne zgodnie z obowiązującymi przepisami. Paragraf drugi punkt pierwszy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od dnia 8 grudnia 2014 roku. Punkt drugi. Uchwała podlega podaniu do publicznej wiadomości poprzez rozplakatowanie jej treści na tablicach ogłoszeń oraz umieszczenie w Biuletynie Informacji Publicznej Gminy Choczewo.
Dziękuję. Tu pan mecenas podpowiada, że drugi raz głosować nie trzeba, że zostało przegłosowane. Przechodzimy do punktu szóstego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na rok 2014. Proszę Pani Skarbnik.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedstawiamy Państwu projekt zmiany budżetu Gminy Choczewo na rok 2014. Sprowadza się tylko i wyłącznie do przesunięć wydatków oraz na wniosek kierownika Gminnego Zakładu Gospodarki Komunalnej do zmiany planu przychodów i kosztów tegoż zakładu. I tak przesuwa się łącznie kwotą 30 300 zł. I tak pierwsze przesunięcie opiewa kwotą 15 tysięcy złotych. I te środki pochodzą z rozdziału z pozostałej działalności w działalności usługowej, z wydatków bieżących, z zakupu usług pozostałych. I te 15 tysięcy przesuwa się do pozostałej działalności w turystyce, do wydatków bieżących i tego przesunięcia dokonuje się w celu zabezpieczenia środków na dokonanie oznakowań szlaków rowerowych. Te 15 tysięcy z tej pozostałej działalności usługowej to są środki, które są przeznaczone na zadania obligatoryjne gminy, tak w skrócie powiem, na pieski nasze. Drugie przesunięcie Dotyczy właściwie trzech rozdziałów i tak kwotę 8300 zł przesuwa się z rozdziału plany zagospodarowania przestrzennego z pozostałych usług, ze Straży Gminnej z zakupu materiałów i wyposażenia 4000, co daje łącznie kwotę 12 300 i ta kwota jest przesunięta do Urzędu Gminy, do wydatków bieżących do zakupu usług pozostałych i tego przesunięcia dokonuje się w celu zabezpieczenia środków na wykonanie systemu iGeoplan, który jest modułem systemu e-gmina z funkcją wypisów i wyrysów z planów miejscowych i jest to <clears throat> system, który jest niezbędny, wykorzystywany właśnie w planach zagospodarowania przestrzennego. Oraz trzecia zmiana, w związku z ustaleniem wynagrodzenia dla wójta gminy Choczewo w siódmej kadencji należy przesunąć kwotę 3000 zł z pozostałej działalności w turystyce, ale to z projektu Simora, który miał docelowo się zakończyć w roku 2014, ale z racji tego, że nasz partner hiszpański pewne zadanie przełożył na rok 2015, w związku z tym nie wykorzystamy całych środków w tym roku i będziemy ten projekt realizować w roku 2015, więc stąd pochodzi te 3000 zł. I jest to przesunięte do Urzędu Gminy, do wynagrodzeń osobowych w celu zabezpieczenia środków na wyżej wymieniony wydatek w planie finansowym na rok 2014. I tak jak już wspomniałam, na wniosek dyrektora Gminnego Zakładu Gospodarki Komunalnej w Choczewie dokonuje się zmiany planu finansowego Samorządowego Zakładu Budżetowego na 2014 rok. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Pan radny Kazimierz Szafronik.
Ja to chciałem się zapytać właśnie tutaj, pani mówi o 15 tysięcy na te pieski. Bo o ile pamiętam, to tam były zabezpieczone pieniądze, tak? Na pieski 30 tysięcy.
Tak, jest na pieski od nich, to zostało na oznakowanie ścieżek rowerowych. Z piesków przesunięte do działalności turystycznej.
Aha. Aha, bo ja nie zrozumiałem tego.
Ktoś jeszcze? Nie widzę, zamykam dyskusję. Proszę odczytać projekt uchwały.
Uchwała Rady Gminy Choczewo z dnia 22 grudnia 2014 roku w sprawie zmiany budżetu gminy na 2014 rok. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz artykułów 211-212 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Rada Gminy Choczewo uchwala co następuje. Paragraf 1 punkt 1. Ustala się dochody budżetu gminy na 2014 rok w wysokości 22 095 561 zł, w tym dochody bieżące 21 230 369 zł, dochody majątkowe 865 192 zł. Punkt drugi. Ustala się wydatki budżetu gminy na 2014 rok w wysokości 22 411 622 zł na skutek przesunięć, w tym Wydatki bieżące 20 187 309 zł, z tego na a. Wynagrodzenia, składniki od nich naliczane 7 648 169 zł 49 groszy, b. Na zadania statutowe 6 265 652 zł 33 grosze, c. Dotacja na zadania bieżące 754 851 zł 23 grosze, d. Świadczenia na rzecz osób fizycznych 4 988 422 zł i 3 grosze, e. Na programy finansowane z udziałem środków, o których mowa w artykule 5 ust. 1 punkt 2 i 3 150 213 zł 92 grosze, f. Wydatki na obsługę długu 380 tysięcy, wydatki majątkowe 2 224 313 zł. Szczegółowy wykaz zmian planu wydatków zawiera załącznik nr 1 do uchwały. Paragraf 2 punkt 1. Ustala się plan przychodów i kosztów Samorządowego Zakładu Budżetowego na 2014 rok. A. Przychody 1 512 625 zł. B. Koszty 1 525 978 zł. Zgodnie z załącznikiem nr 2 do uchwały. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu.
Dziękuję. Kto jest za przyjęciem uchwały? 12. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? 1. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu siódmego. Podjęcie uchwały w sprawie zwolnienia Samorządowego Zakładu Budżetowego Gminnego Zakładu Gospodarki Komunalnej.